Smok Wawelski. Dawno, dawno temu panował w Krakowie mądry i dobry król Krak. Jego poddanym żyło się dobrze i dostatnio. Gród się rozrastał, a handel z obcymi krajami kwitł w najlepsze. I wszystko byłoby dobrze, gdyby do Krakowa nie wprowadził się smok. Zagnieździł się w jamie u podnóża królewskiego zamku, zwanego Wawelem. Tak dobrze czuł się w tym grodzie nad Wisłą, że zamieszkał tam na stałe. Mieszkańcy Krakowa byli w strachu. Smok bardzo często latał nad dachami ich miasta, ział ogniem i ryczał, a czasem nawet porwał jakąś owieczkę z pastwiska. Wszyscy krakowianie zastanawiali się, jak się pozbyć groźnego smoka wawelskiego. Król Krak zwołał wszystkich najmądrzejszych doradców na naradę i postanowił, że śmiałkowi, który pokona i wygna smoka, odda królewnę za żonę. Z całego państwa zaczęli nadciągać rycerze na koniach, których skusiła obietnica dana przez króla, ale nic nie wskórali. Smok był niepokonany. Latał bezkarnie nad ich głowami, w ogóle się nie bojąc. Król stracił wszelką nadzieję, posiwiał i postarzał się ze zmartwienia. Mieszkańcy nie wychodzili z domów, Kraków opustoszał i nie było już śladu po dawnym, dostatnim i wesołym życiu. Aż któregoś dnia pojawił się u króla szewczyk Skuba. Oznajmił, że chce zgładzić smoka, ale król poprosił go, by wracał tam, skąd przyszedł. Chłopcze, najznamienitsi rycerze z całego królestwa nie dali rady smokowi. Jak ty sobie poradzisz? Nie masz konia, zbroi, ani nawet miecza. Zapomnij o bohaterstwie, rzekł. Królu, pozwól mi spróbować. Ja nie potrzebuję ani rumaka, ani zbroi, ani miecza. Mam inny sposób na zuchwałego smoka. Widzę, że jesteś bardzo uparty i pewny siebie. Nie będę próbował cię zatrzymać, bo coś mi się wydaje, że i tak dopchniesz swego. Więc rób, jak uważasz, tylko bądź ostrożny. Szewczyk tylko się uśmiechnął i oddalił się w kierunku smoczej jamy. Poczekał, aż słońce zajdzie i zrobi się ciemno. Potem wyjął z płóciennego worka wielkiego barana.
Ale nie prawdziwego barana. O nie. Ten był wyjątkowy, przygotowany specjalnie dla smoka. A jak go Skuba przygotował? Bardzo prosto. Wziął kożuch i przełożył go na lewą stronę, futrem do góry. Potem nafaszerował siarką i zaszył. Był szewcem, więc umiał tak szyć, że po nitce nie było widać nawet śladu. Z patyków dorobił rogi i nogi, a gotowego barana postawił nieopodal smoczej jamy. A sam poszedł się zdrzemnąć w zarośla. Wkrótce smok wyszedł ze swojej pieczary i od razu dostrzegł łatwą zdobycz. Połknął barana w całości, nie podejrzewając, że jest bardzo pikantnie przyprawiony. Siarka zaczęła go palić w żołądku, więc smok rzucił się do Wisły i pił tak chciwie, że urósł jak balon. Pił i pił, aż w końcu pękł. A mieszkańcy Krakowa wylegli radośnie na ulicę i wiwatowali na cześć Skuby. Zabawom i śpiewom nie było końca, a Skuba poślubił królewnę i wszyscy żyli długo i szczęśliwie.